Czy to już czas, aby Polska zrezygnowała z kontrowersyjnego konkursu, jakim jest konkurs piosenki Eurowizji? Hiszpania nie weźmie udziału w kolejnym konkursie piosenki Eurowizji, jeżeli w zmaganiach weźmie udział Izrael, poinformował minister kultury Hiszpanii Ernest Urtasun. Nie możemy normalizować udziału Izraela w międzynarodowych forach, jakby nic się nie działo, powiedział minister w wywiadzie dla kanału telewizyjnego La jeden. Co ciekawe, Hiszpania nie jest jedynym krajem, który zapowiada takie kroki, ponieważ zaraz za Hiszpanami podążają Słoweńcy, Holendrzy oraz Irlandczycy. Czy Polska również powinna zrezygnować z udziału w Eurowizji? Ja namawiam do tego od wielu lat, zwłaszcza że ten pseudokonkursik niewiele ma wspólnego z muzyką, a oddawanie głosów polega tylko i wyłącznie na tym, który kraj bardziej lubimy lub który artysta, który zaprezentuje się na scenie, zrobi z siebie bardziej poprawnego politycznie cyrkowca. Teraz, kiedy nadarza się okazja, aby poprzez bojkot Izraela zbojkotować cały ten pseudokonkursik, grzechem byłoby z tego nie skorzystać.